Wyobraźcie sobie, że na dziesięć otaczających Was osób w wyniku zarazy umiera od trzech do nawet ośmiu. W ciągu ledwie kilku dni tracicie członków waszych rodzin, przyjaciół i znajomych. W ciągu kilku lat choroba zabiera populację całych miast i państw. Na ulicach w tym czasie piętrzą się trupy, których nikt nie nadąża chować. Zewsząd dochodzi do was dźwięk kaszlu, jęki i okrzyki bólu. Ulice przemierzają biczownicy kaleczący boleśnie swoje ciała, próbujący w ten sposób przebłagać Boga o lepszy los. Tak wyglądała europejska i nie tylko rzeczywistość w połowie czternastego wieku. Mniej więcej w tysiąc trzysta czterdziestym siódmym roku nasz kontynent nawiedził tak zwany Wielki Pomór, zwany też Czarną Śmiercią. Przyjmuje się, że trwało około pięciu lat, do roku tysiąc trzysta pięćdziesiątego drugiego. Była to największa zaraza w dziejach cywilizacji łacińskiej. Objęła zresztą nie tylko nasz kontynent, ale i duże połacie Azji i Afryki. Za jej przyczynę uznaje się śmiertelnie groźną bakterię Yersinia pestis, czyli pałeczkę dżumy. Wywoływała ona chorobę o tej samej nazwie. Choć epidemie dżumy wybuchały i przed, i po czternastym wieku, to ta opisywana w dzisiejszym odcinku uznawana jest za najstraszniejszą i najbardziej śmiercionośną. W jej wyniku populacja całej kuli ziemskiej zredukowana została o około sto milionów ludzi, z czterystu pięćdziesięciu do około trzystu pięćdziesięciu. Świat potrzebował półtora wieku, aby powrócić do stanu demograficznego sprzed tej wielkiej zarazy. Plaga miała ogromny wpływ na średniowieczną geopolitykę. Podcięła rozwój wielu państw, zmieniła stosunki społeczne. O jej rozpętanie zaczęto oskarżać kolejne grupy społeczne. W skrajnych przypadkach dochodziło nawet do pogromów. Wreszcie wszystkie te okropności odcisnęły trwałe piętno na kulturze. Stały się źródłem pesymistycznych motywów w malarstwie, rzeźbie czy literaturze. W dzisiejszym odcinku Okrutnych Historii cofniemy się w czasie do połowy czternastego wieku, po to, aby spojrzeć na umierającą Europę i uświadomić sobie, jak straszny był los milionów ofiar wielkiej zarazy. Już teraz zapraszam Was też do obejrzenia odcinka zaplanowanego na przyszłą niedzielę. Będzie on tematycznie powiązany z tym dzisiejszym. Za chwilę opowiem Wam o czarnej śmierci. Za tydzień zaś o tym, jak próbowano się przed nią bronić.
Już od końca wieku trzynastego, zanim jeszcze doszło do wybuchu wielkiej epidemii, Europejczykom żyło się coraz trudniej. Największy wpływ na taki stan rzeczy miał paradoksalnie gwałtowny wzrost zaludnienia kontynentu, jaki dokonał się od jedenastego wieku. Dla jego zobrazowania warto powiedzieć, że w samej tylko Anglii w tysiąc osiemdziesiątym szóstym roku żyło około miliona ludzi. Na przełomie wieków trzynastego i czternastego liczba ta wzrosła do około pięciu do siedmiu milionów. Podobnie było w wielu innych krajach. Podstawowym problemem związanym z galopującą demografią był niewspółmierny rozwój gospodarki rolnej. Coraz trudniej było wyżywić coraz większą liczbę ludzi. Brak wystarczającej ilości pszenicy, owsa, jęczmienia doskwierał też zwierzętom gospodarskim. Ludzkość wpadła w tryby błędnego koła. Do klęsk głodu zaczęło dochodzić regularnie. W pierwszych dziesięcioleciach czternastego wieku problem niedoboru pożywienia dotyczył w mniejszym lub większym stopniu całej Europy. Niedożywienie przekładało się na osłabienie odporności. Wzrost liczby ludności miał jeszcze jedną konsekwencję. Spowodował jej koncentrację. W zachodniej Europie wyrastały jedno po drugim coraz większe miasta, w których ludzie żyli stłoczeni na relatywnie małych powierzchniach. W takich warunkach trudno było o zachowanie minimum higieny. Nie istniały skuteczne systemy odprowadzania odpadów. Raczkowała kanalizacja. Nie posiadano elementarnej wiedzy sanitarnej. Na wciąż niezadowalającym poziomie stała też ówczesna medycyna, niezdolna skutecznie rozpoznawać zagrożeń i przeciwdziałać ich skutkom. Gdy więc w połowie czternastego wieku na nasz kontynent przedostała się pałeczka dżumy, natrafiła na bardzo korzystne dla siebie środowisko. W krótkim czasie, między rokiem tysiąc trzysta czterdziestym siódmym a tysiąc trzysta pięćdziesiątym drugim, ogarnęła przestrzeń od Krymu po Lizbonę, od Sycylii po Skandynawię. Choć nie ma co do tego stuprocentowej pewności, badacze przyjmują, że pierwotnym ogniskiem czternastowiecznej plagi dżumy były tereny obecnego Kirgistanu. Stamtąd rozprzestrzeniła się ona na Indie i Chiny. Te połączone były z Europą słynnym jedwabnym szlakiem. Już w czasach starożytnych wykorzystywano go do przerzucania ze wschodu na zachód dóbr takich jak jedwab, żelazo, papier, zaś z zachodu na wschód złota, wyrobów jubilerskich czy roślin uprawnych. Bakterie wywołujące dżumę przesunęli w stronę Europy także Mongołowie, regularnie najeżdżający stary kontynent. W tysiąc trzysta czterdziestym szóstym roku oddziały pod wodzą chana Jani Bega obległy Kaffę, umiejscowiony na Półwyspie Krymskim port zarządzany wówczas przez Genueńczyków. Już wtedy przybyszów z Azji dziesiątkowała tajemnicza choroba. Najeźdźcy mieli tego świadomość. Podczas walk pod Kaffą przerzucali za miejskie mury zwłoki swoich zmarłych, po to, aby celowo zainfekować także broniących się.
Oznacza to, że Mongołowie już w połowie czternastego wieku zastosowali broń o charakterze biologicznym. Epizod ten z pewnością miał znaczenie, jednak o wiele skuteczniejsi w przenoszeniu choroby okazali się nie ludzie, a szczury, a właściwie żerujące na nich pchły. Mechanizm rozprzestrzeniania się dżumy jest dość złożony. Bakteria Yersinia pestis, pałeczki dżumy, namnażają się we krwi zarażonego gryzonia. Jeśli zostanie on ukąszony przez pchłę, mogą przedostać się do jej przewodu pokarmowego i zablokować go. Głodna pchła atakuje kolejne ofiary i zaraża je, wymiotując krwią poprzedniego żywiciela. Ponieważ dżuma powoduje dużą śmiertelność wśród gryzoni, po pewnym czasie pchły przenoszą się na żywiciela zastępczego, którym może być człowiek. W miarę wymierania gryzoni coraz większa liczba pcheł atakuje ludzi. Gryzonie przybywające ze wschodu zarówno z kupcami, jak i najeźdźcami dotarły najpierw do wspomnianej Kaffy. W mieście w krótkim czasie rozpanoszyły się na dobre. Nie trzeba było długo czekać, aż przeniknęły na okręty Genueńczyków. Handlowe jednostki okazały się nośnikami broni masowego rażenia. Przewiozły niepozorne stworzenia najpierw do Konstantynopola, potem zaś kolejno na Sycylię w październiku tysiąc trzysta czterdziestego siódmego roku, do Genui i Wenecji w styczniu roku tysiąc trzysta czterdziestego ósmego, a w kolejnych miesiącach do pozostałych portowych miast Francji, Hiszpanii, Portugalii i Anglii. Dżuma uderzała w kolejne regiony Europy. W kolejnej fazie zaatakowała Niemcy i Skandynawię, na koniec zaś tereny dzisiejszej Rosji. A jak było z naszym krajem? Przez długi czas utrzymywało się twierdzenie, jakoby najsłynniejsza zaraza w dziejach ominęła Królestwo Polskie. Nie jest to do końca prawda, choć wydaje się, że u nas rzeczywiście nie zebrała aż tak krwawego żniwa jak na zachodzie Europy. Głównie ze względu na mniejszą gęstość zaludnienia i mniejszą liczbę dużych, zwartych ośrodków miejskich. Z drugiej strony nowsze badania zwracają uwagę, że twierdzenie, jakoby akurat nasz kraj był zieloną wyspą w zarażonej Europie, są mocno przesadzone. Królestwo Polskie nie było w czternastym wieku ani wyizolowane, ani marginalne, a do tego nie posiadało naturalnych barier geograficznych, które ochroniły na przykład Islandię czy Finlandię. Zakres spustoszeń, jakich dokonał Wielki Pomór na terenie naszego państwa, wciąż jednak jest przedmiotem badań historyków. Jak wyglądała rzeczywistość w cieniu czarnej śmierci? Mieszkańców kolejnych krajów ogarniała panika. Trudno się dziwić, wobec rosnącej liczby zgonów byli w zasadzie bezbronni. Największe medyczne umysły czternastego wieku uznały, że przyczyną tajemniczej choroby jest pechowy układ planet, wola Boża będąca reakcją na ludzkie grzechy, przede wszystkim zaś złe powietrze. Wiara w to, że choroba przenoszona jest przez skażone opary, była powszechna. Do dzisiaj w jednej z modlitw mówi się: od powietrza, głodu, ognia i wojny zachowaj nas, Panie. Owe powietrze jest echem opisywanego przekonania.
W czasie zarazy ludzie umierali masowo i bardzo szybko. Od zarażenia do śmierci upływało zwykle zaledwie od dwóch do ośmiu dni. Objawy choroby różniły się w zależności od zarażonego, ale najczęściej pierwszym symptomem była opuchlizna w okolicach pachwin, pach lub szyjnych węzłów chłonnych. Potem przychodziła wysoka gorączka, krwawe wymioty, mniejsze lub większe plamy i wysypka na ciele. U niektórych występowały problemy z oddychaniem, kaszel, duszności, ból klatki piersiowej. Choroba chwytała człowieka bardzo gwałtownie i błyskawicznie się rozwijała. Stan zarażonego pogarszał się w zasadzie z godziny na godzinę, aż do nieuchronnej śmierci. Tak opisywał przebieg dżumy Giovanni Boccaccio, żyjący w czternastym wieku włoski pisarz, autor słynnego Dekameronu. Wiosną tego roku mór począł w przedziwny sposób okrutne spustoszenie czynić. Choroba nie objawiała się u nas jak na wschodzie, gdzie zwykłym znamieniem niechybnej śmierci był upływ krwi z nosa. Zaczynała się ona równie u mężczyzn jak u kobiet od tego, że w pachwinach i pod pachą pojawiały się nabrzmienia, przyjmując kształt jabłka albo jajka i zwane przez lud szyszkami. Wkrótce te śmiertelne opuchliny pojawiały się i na innych częściach ciała. Od tej chwili zmieniał się charakter choroby. Na rękach, biodrach i indziej występowały czarne albo sine plamy. U jednych były one wielkie i rzadkie, u drugich skupione i drobne. Na chorobę tę nie miała środka sztuka medyczna, bezsilni byli też wszyscy lekarze. Miasto zaatakowane przez dżumę bardzo szybko zamieniało się w ponure cmentarzysko. Z każdym dniem zwiększała się liczba ciał. Ci, którzy jeszcze żyli, unikali poruszania się po okolicy. Ulicami snuli się przede wszystkim duchowni, medycy i biedota najmująca się do wywozu i zakopywania zmarłych. Początkowo szczątki chowano na cmentarzach, zgodnie z obyczajowością epoki w poświęconej ziemi. Szybko jednak miejsca w obrębie nekropolii przestało starczać. Wówczas zaczęto kopać doły w zasadzie gdzie popadnie, skażając przy okazji glebę. Umierali setkami, zarówno w dzień, jak i w nocy. Wszyscy byli wrzucani do dołów i zasypywani ziemią. Gdy tylko owe doły się przepełniły, wykopywano nowe. I ja, Agnolo di Tura, pochowałem piątkę moich dzieci własnymi rękami. Umarło tak wielu, iż wszyscy wierzyli, że to koniec świata. O skali śmiertelności świadczą liczby. Choć obarczone są marginesem błędu, dawniej bowiem nie prowadzono dokładnych ewidencji ludności, mimo wszystko robią wrażenie. Przykładowo w Paryżu zmarła około połowa ze stutysięcznej populacji. We Florencji jeszcze więcej. Włoskie miasto w tysiąc trzysta trzydziestym ósmym roku zamieszkiwało około sto dwadzieścia tysięcy ludzi. Po przejściu epidemii w tysiąc trzysta pięćdziesiątym pierwszym roku pozostało w nim ledwie pięćdziesiąt tysięcy. Nie są to skrajne przypadki, raczej typowe. Podobnie było w setkach innych europejskich miejscowości.
Jak łatwo się domyślić, tak gwałtowne zjawisko musiało odbić się na relacjach społecznych i to odbić negatywnie. Ludzie zdezorientowani, przerażeni, niepewni jutra zaczęli szukać winnych. Tych znaleźli wśród wszelkiej maści obcych, grup wyróżniających się, odstających, pochodzących z innych kręgów kulturowych. Napadano między innymi na gminy żydowskie, mordowano ich członków. Przykładowo w samym tylko lutym tysiąc trzysta czterdziestego dziewiątego roku mieszkańcy Strasburga wymordowali dwa tysiące Żydów. Echa tych wydarzeń pobrzmiewają między innymi w rocznikach Długosza. Twierdzono, że zaraza wybuchła przez Żydów, którzy zatruwali powietrze jakimś jadem i w wielu miejscowościach zabijano i palono Żydów, innych wieszano. Niektórzy, żeby uniknąć rąk chrześcijan, zabijali siebie, żony, synów i córki oraz bliskich, z wyjątkiem kilku prowincji i miast, które przekupione z chciwości oszczędziły ich. Jak na ironię, równolegle nastąpił wybuch dewocyjnej wręcz religijności. Straszliwą epidemię nierzadko odczytywano jako koniec świata. Lęk przed sądem ostatecznym skłaniał ludzi do ultrareligijnych postaw. Ulice europejskich miast przemierzały gromady biczowników praktykujących samookaleczanie jako formę pokuty. Półnadzy, zakrwawieni, prowadzeni przez księży z flagami i krzyżami, wierzyli, że Bóg odmieni ich straszny los. Inni próbowali nieco mniej drastycznych metod. Wznoszono modły, przede wszystkim do świętego Sebastiana i świętego Rocha, uznawanych za patronów osób chorych. Ludzie bogaci budowali jako wotum kaplice i kościoły. W powszechnej opinii ówczesnych mieszkańców Europy dżuma została zesłana przez zagniewanego Boga jako kara za grzechy. Tego rodzaju przekonanie miało swoje źródła zarówno w tradycji pogańskiej, jak i judeo-chrześcijańskiej, która wspomina często o gniewie Bożym, będącym następstwem ludzkich przewinień. Zesłaniem zarazy straszyli wielokrotnie naród Izraela prorocy Izajasz, Jeremiasz i Ezechiel. Także w Apokalipsie świętego Jana znajdujemy treści kontynuujące linię proroków Starego Testamentu. Może się to wydawać zdumiewające, ale według niektórych historyków czarna śmierć w dłuższej perspektywie miała mimo wszystko kilka skutków pozytywnych. Gwałtowne wyludnienie się Europy doprowadziło do powstania efektu wyrównującego i okresowego poprawienia statusu społecznego przede wszystkim chłopów. Nic dziwnego, ziemi było dużo, brakowało zaś rąk do jej obrabiania. Dla warstw wyższych chłopi stali się znacznie cenniejszym zasobem niż kiedykolwiek wcześniej. Dlatego ich dotychczasowe zobowiązania ulegały osłabieniu. Chłopi mogli negocjować, stali się bardziej mobilni. Na pewien czas poprawiła się też ich ogólna sytuacja bytowa, szczególnie w zakresie wyżywienia. Wszystkie te pozytywne zmiany były okresowe. Wraz z odtwarzaniem się demografii na przestrzeni piętnastego i szesnastego wieku stare problemy stopniowo powracały.
Czarna śmierć miała też ogromny wpływ na literaturę, malarstwo, a nawet architekturę. Do głosu doszli ludzie, którzy nie bali się opisywać świata takiego, jakim jest, a nie w sposób wykreowany przez rycerskie romanse czy dzieła religijne. Wśród twórców słowa pisanego warto w tej grupie wymienić wspomnianego Boccaccia, ale i Francesco Petrarkę czy Geoffreya Chaucera. W sztuce zaczęły królować ponure motywy, wśród których najsłynniejszym stał się Taniec Śmierci. Przedstawiał on korowód ludzi różnych stanów prowadzonych przez kościotrupy. Czasem koło taneczne, w którym uradowane szkielety tańczą z przerażonymi żywymi. Motyw ten, spotykany w malarstwie, sztukach graficznych, miał przypominać, że wobec śmierci wszyscy są równi, że śmierć ostatecznie zwycięży każdego. Już w szesnastym wieku wspaniale rozwinął ten wątek malarz Peter Bruegel w dziele Triumf Śmierci. Słynny obraz przedstawia ponure pole bitwy między ludźmi a armią kościotrupów. W zajadłej walce szkielety zwyciężają, mimo starań żywych. Przekaz był jasny. Ze śmiercią nie da się wygrać. Jako ciekawostkę warto też dodać, że to zapewne w wyniku czternastowiecznej czarnej śmierci powstał motyw tak zwanego ponurego żniwiarza, odzianego w czernień nieumarłego z kosą w dłoniach. Inna, popularna już w średniowieczu personifikacja śmierci przedstawiała zgarbioną kobietę odzianą w czarne szaty z miotłą lub grabiami. W końcu śmierć zamiatała, zagrabiała ludzi całymi milionami. Jak zostało powiedziane wcześniej, przyjmuje się, że pierwsza, najstraszniejsza fala Wielkiego Pomoru przeszła przez Europę w latach tysiąc trzysta czterdzieści siedem pięćdziesiąt dwa. Na tym jednak się nie skończyło. Epidemie dżumy wracały na kontynent w kolejnych latach i wiekach. Po przejściu przez jakiś obszar dżuma wygasała, co wynikało przede wszystkim ze znacznego zmniejszenia się liczby szczurów. Cechą charakterystyczną dżumy jest jednak to, że przez kilka stuleci następowały co kilka, kilkanaście lat nawroty o różnym natężeniu. Były one możliwe wtedy, gdy lokalne populacje szczurów uzyskiwały znów odpowiednią wielkość. Po tysiąc trzysta pięćdziesiątym drugim roku Europa, zdziesiątkowana i złamana, mogła przez chwilę odetchnąć. Przez chwilę, bowiem niecałą dekadę później przyszła druga fala zarazy. Datuje się z grubsza na lata tysiąc trzysta pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt trzy. Trzecia fala uderzyła za kolejne dziesięć lat. Przyjmuje się, że ta ostatnia w mniejszym stopniu zaszkodziła państwom Europy Zachodniej, za to mocniej odbiła się na ludności Królestwa Polskiego. Choć eksplozje chorób nigdy nie osiągnęły już tak krytycznego zasięgu i skali, to dżuma atakowała jeszcze przez całe wieki. Dość wspomnieć wielką zarazę dżumy w Londynie w tysiąc sześćset sześćdziesiątym piątym roku czy Moskwie w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym pierwszym. W samej pierwszej połowie siedemnastego wieku dżuma zabiła w Italii niecałe dwa miliony ludzi, kilkanaście procent populacji. Neapol w wyniku zarazy roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego stracił połowę wszystkich mieszkańców. Również Hiszpania w ciągu siedemnastego wieku utraciło w wyniku zarażenia pałeczkami ponad milion obywateli.
Ostatnim wielkim pomorem był ten, który dotknął Chiny w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Zginęły wówczas miliony Chińczyków i Hindusów. Zagrożenie z upływem lat przeniosło się na inne kontynenty, docierając nawet do Australii. Były to już jednak czasy, w których potrafiono właściwie rozpoznać przyczynę choroby, a dzięki temu skutecznie się przed nią bronić. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku opracowano pierwszą szczepionkę przeciw niektórym odmianom dżumy. Dlatego na początku dwudziestego wieku żniwo zbierane przez morderczą niegdyś przypadłość było już znacznie, znacznie mniejsze. We wspomnianej Australii, konkretnie w Sydney, na początku dwudziestego wieku zmarło tysiąc osób. To sporo, ale nieporównywalnie mniej niż we wcześniejszych czasach. Przez ostatnie sto lat dżuma praktycznie przestała być zagrożeniem. Według danych W H O zachorowalność na nią jest w skali świata znikoma. Dotyczy głównie niektórych regionów Azji i Afryki. W latach dziewięćdziesiątych zanotowano jej obecność także w Wietnamie czy Indiach. O ile nieleczona zabija w około osiemdziesięciu procentach przypadków zachorowań, to potraktowana w odpowiednim czasie antybiotykami staje się znacznie mniej skuteczna. Umiera na nią od pięciu do dwudziestu procent zarażonych. Mimo to dżuma wciąż pozostaje groźna, rozwija się błyskawicznie, więc aby zwiększyć szanse pacjenta na przeżycie, trzeba zacząć go leczyć w ciągu najwyżej kilkudziesięciu godzin od zarażenia. W ostatnich latach sporo mówi się o współczesnych zarazach męczących świat. Choć nie należy ich bagatelizować, to warto uczciwie przyznać, że nijak się mają do pomorów, które nawiedzały ludzi przed wiekami. Ten największy z połowy czternastego wieku w zasadzie przetrzebił mieszkańców Ziemi. Liczbę ofiar liczy się w milionach. W Europie nie było wówczas człowieka, którego bezpośrednio lub pośrednio nie dotknęły konsekwencje czarnej śmierci. Warto o tym pamiętać, zanim zaczniemy użalać się nad sobą, jak bardzo współczesne odpowiedniki dżumy zdezorganizowały nam życie. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i zostawiania łapek w górę. Możecie też wesprzeć mnie finansowo za pośrednictwem portalu Patronite, YouTube oraz wpłat bezpośrednich na numer konta podany w opisie. Dziękuję za wszelką okazaną pomoc. Już za tydzień zaś zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu Okrutne Historie. Pozostaniemy w temacie czarnej śmierci, ale tym razem opowiem Wam o tym, jak próbowano dżumę leczyć. Na dzisiaj zaś to już wszystko. Do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!